Siemanko moi drodzy, w ostatniej partii turnieju we Wrocławiu zagrałem z Szymonem Delijewskim, zawodnikiem z yy, rankingiem tysiąc sześćset siedem elo, dwójką szachową, yy, rocznik dwa tysiące trzynaście, czyli junior, ale taki, który wydawałoby się jest dosyć, no tak nawet mocno do ogrania, bo jest tysiąc sześćset siedem elo, czyli no sporo mniej niż ja. Yy, kolorem grałem białym. Niestety minus był taki, że po skończyłem tą wcześniejszą partię bardzo, bardzo późno i tylko szybko pobiegłem do auta tak naprawdę po, mm, po jakieś tam rzeczy do picia, do jedzenia. Przebiegłem i od razu grałem i widziałem tylko, że rywal ma dwójkę szachową, nie widziałem, jaki ma y, ranking. No i usiadłem do niego, mówię, dobra, no białym kolorem będę chciał jak najbardziej y, próbować. I partia zaczęła się od posunięcia D cztery, na co rywal odpowiedział skoczkiem na F sześć, ja C cztery, rywal E sześć. I teraz standardowo chciałem też wyprowadzić skoczka i rywal wjechał mi teraz z posunięciem C pięć, co mnie troszkę zdziwiło. Mówię, kurczę, to nie może być aż tak dobry ruch. No i yy, miałem rację. No tutaj tak naprawdę D pięć było kluczowe i można było na tę pozycję iść. No ale tutaj wiadomo, trzeba znać jakieś troszkę teorię, no, że nie wiem, napchnięcie, wchodzi jakiś szach i że trzeba tutaj yy, trzeba wiedzieć, co się dzieje, tak? Czy goniec, czy skoczek. Ja stwierdziłem, że po co mi takie przeboje w ostatniej partii. Zagrałem sobie E trzy. Wcześniej grałem podobną strukturę, więc czemu to miałoby być takie niby y, złe. Rywal wybił, ja wybiłem y, i od razu uderzył przez D pięć. No i ja postanowiłem tutaj po prostu wyprowadzić sobie skoczka, no bo na bicie wejdzie mi goniec do gry i wydaje się być to jak najbardziej spoko opcja. No i cóż, przeciwnik wyprowadził sobie skoczka na C sześć. Widzimy, że naciskać będzie na punkt D cztery. I ja teraz postanowiłem tak, wybić. Teraz oczywiście hetman nie może bić, tylko a jak pionek, no to on ma izolaka, więc myślałem, że zbije skoczek. Mogłem pewnie to bić, ale jakoś stwierdziłem, że dobra, wolę grać aktywnie, wyprowadzę figurę i zrobię zaraz roszadkę. No i tak poszło właśnie. Rywal cofnął się skoczkiem, żeby oczywiście tutaj nie rozwalać sobie struktury pionowej. No i ja faktycznie teraz najpierw wszedłem gońcem na G pięć. No bo mówię, mog-, mogłem zrobić roszada, ale zrobiłem, wszedłem gońcem, no żeby jeszcze tutaj jakby pewne problemy stworzyć i teraz wiadomo, napchnięcia, no to już skoczek bić nie będzie mógł, no bo hetman wisi, a jak hetman odejdzie gdziekolwiek, no to zawsze mogę wybić z zepsuciem struktury pionowej czarnego. Yy, I teraz mój przeciwnik troszeczkę, troszeczkę mnie zdziwił. Zagrał gońcem na B cztery, no, czyli przyjmuje zaproszenie do tańca, yy, w takim znaczeniu, że no zamiast, chociaż no dobra, on chce zrobić roszadę, ale ja jestem w tym wszystkim szybszy. I ja robię roszadę i zobaczmy, że teraz na jego roszadę jest pewien problem, bo on już będzie miał dużo ciężej się oswobodzić z tego właśnie związania. A dodatkowo rywal nie chciał jakiś tam liczyć przełomów związanych z D pięć, albo po prostu uznał, że lepiej będzie tego skoczka yy, skasować, a to za chwilkę. Najpierw wygonił gońca, no ja chciałem utrzymać właśnie tą presję, więc odszedłem na H cztery. Kompek tutaj stwierdza, że pewnie trzeba było odejść na, że w ogóle trzeba było teraz bić i bicie, bicie i w tej pozycji po prostu pchać D pięć, bo jeszcze nie ma roszady, nie? No i jest w tym jakiś sens, bo na to mam nawet takiego szacha yy, i tutaj się robi już yy, no ciekawie. Także może faktycznie trzeba było tego skoczka dziabnąć, może faktycznie. Yy, Ja jednak odszedłem i teraz przeciwnik postanowił zroszować, co uważam, że jest troszeczkę słabym podejściem, no bo mimo wszystko, znaczy okej, zabezpieczył króla, ale z tego związania będzie mu się ciężko wykaraskać, no chyba że przez jakieś G pięć, no ale to już są dziury przy królu, to też jest pewna odpowiedzialna decyzja. I cóż, ja postanowiłem, że zagram wieżą na E jeden, będę tutaj w razie czego naciskał, rywal wybił, ja wybiłem, no i byłem bardzo zadowolony, no bo miałem parę gońców, mogłem spokojnie naciskać, a przeciwnik, a przeciwnik będzie musiał jeszcze walczyć o rozwinięcie tego gońca. Poszło A sześć, no to plan jest prosty, B, B pięć myślałem, żeby od razu tutaj A cztery wrzucić, żeby na coś takiego było tak, tak i spada wieża. Ale jakoś tak stwierdziłem, że dobra, jest ta ostatnia partia, spróbuję zagrać taki pewny ruch, który nie może nic zepsuć. I zagrałem skoczkiem na E pięć, co Kompek mówi, że jest niedokładne, no ale ja mówię, dobra, na bicie, odbiję sobie wieżą, wszystkie moje figury stoją praktycznie lepiej, musi być spoko. I przeciwnik faktycznie wybił, ja wybiłem wieżą, jeszcze było bicie pionem, ale to trochę suszyło sytuację, hop hop i ten skoczek mi może niestety uciekać. Nawet tutaj i pewnie nawet na bicie, bicie i ja zdobędę piona, ale przeciwnik się z tego wszystkiego rozpląta i tak naprawdę no, nawet Kompek mówi, że czarny stoi tutaj przyjemniej, więc, więc na coś takiego nie szedłem, tylko po prostu wybiłem tu wieżą i mówię, dobra, mam stabilną przewagę. Ten skoczek nigdy nie może się za bardzo odsunąć, no bo tutaj jest na związaniu hetman, a z drugiej strony, z drugiej strony no może jakieś pchnięcie, może to jest opcja. Zaraz zobaczymy. Najpierw rywal wygonił mojego gońca i teraz trzeba było odejść gońcem na D trzy. Cofnąć się, zrobić maczugę i tutaj stwarzać duże problemy na królu. No jednak, jednak ja stwierdziłem, że dobra, w tej partii minimalizowałem ryzyko i zagrałem gońcem na E dwa, co nie jest tak dokładne, bo mówię, dobra, pójdzie goniec na B siedem i ja teraz zagram taki ruch. I przeciwnik wybije, ja wybiję i mam ekstra pozycję z dużym naciskiem na tego skoczka. Zaraz zepsuję strukturę pionową. Jeżeli, nie wiem, pójdzie taki ruch, no to ja mogę po prostu zepsuć strukturę pionową na hetmana, hop, hop i to musi być dobre dla mnie. No pytanie właśnie, czy musi, czy nie musi. No i później jak tak liczyłem, liczyłem w tej pozycji, no to się okazy- okazywało, że nie jest to wszystko takie proste. Nie jest to wszystko takie proste, bo rywal tak, zagrał właśnie wieżą na C osiem, no i ja mogę to wszystko bić faktycznie do spodu, nie? Tak jak przed chwilą było, hop, hop, hop. No ale teraz wieża jest pod atakiem, ja muszę coś robić. Wieża E trzy, no to już jest nawet... Yy...
Taki ruch. Albo po prostu sobie tak stanie tymi wieżami rywal i czemu ja mam tutaj niby być lepszy? Tu mam słabe pionki, ok, ale tu też mi, znaczy tu on ma słabe pionki, ale i tutaj, ale mi tutaj też wiszą te piony i to nie musi być wcale takie proste. Nawet grożą czasem takie ruchy z motywami odkrywania gdzieś tam króla. Nie było to takie dla mnie aż super i stwierdziłem, dobra, mam super genialny pomysł, odejdę sobie wieżą na E trzy, bo teraz zabezpieczę piona i teraz na to samo, na te wszystkie wybicia, yy, hop, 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 nie będzie mi wisiał pionek na C trzy. Yy, natomiast tak, mój rywal zagrał bardzo fajny ruch z praktycznego punktu widzenia, tu w ogóle mógł grać G pięć, no ale no to jest odpowiedzialny ruch, nie? Żeby na coś takiego pójść, ale rywal, znaczy rywal, Stockfish mówi, że <coughs> że tak być, że tak można było grać. Natomiast rywal zagrał w ten sposób, bo teraz ok, na wybicie to jest mega fajna poza dla czarnego, on tutaj ma wszystko, co mu się podoba. No ale ja policzyłem, że mogę najpierw wybić skoczka. I teraz no pionem raczej nie chciałby rywal bić, bo ja sobie gdzieś tam odejdę z szachem, więc wybił mojego hetmana. Szkoda, że gdyby król stał tutaj, to byłaby zupełnie inna dyskusja, bo ja bym był w stanie jakieś wtrącić szacha i to by była ekstra poza. Natomiast ja muszę wybić tego hetmana. Poszło bicie, no i na początku myślałem, że pójdę na coś takiego, nie? Ale tu jest taki ruch. I na to jest taki ruch. I teraz gram jakieś G trzy, no to już jest, to już jest nie do końca przyjemna poza, nie? Zaraz nawet rywal się tak zaczai na tego pionka, jak tego będę bronił, to tego zaatakuje. Tu są dwa złączone piony. No i się okazuje, że niby super poza, że te piony słabe, ale to się wszystko jakoś tam dziwnie trzyma. I zagrałem A cztery. Zagrałem A cztery, no bo mówię, dobra, na coś takiego to po prostu zbiję, a jeżeli pójdzie to, co poszło w partii, poszło tam wieża tam na C cztery, no to bicie, bicie i jak skasuję tego piona, to będę bardzo, bardzo zadowolony. I zagrałem wieżą na B jeden, co jest dobrym ruchem. No ale rywal może zdwoić sobie wieżyczki po linii C i tak też poszło. I tu muszę być uważny, bo yy, z początku myślałem, żeby zagrać coś takiego, bronić tego piona i jest spoko, ale tutaj niestety tak grać nie można. I podchodzę królem i jest ok, bo jest B cztery. I ja nie mogę zbić ani tym, ani tym, bo na bicie tu jest mat, a dla odmiany na odbicie tutaj jest bicie, bicie i taki mat. Więc tak też grać oczywiście nie mogłem, co mnie bardzo zasmucało, no ale stwierdziłem, że no takie, taka jest gra, no trzeba to brać na klatę. I tutaj po prostu stwierdziłem, że dobra, biję tego pionka, który jest zagrożeniem. Jeszcze liczyłem jakieś takie bicia, no ale tu mi się nigdy nie podobało, że jest B cztery właśnie. Ja nigdy nie mogę tego bić ani tym, ani tym, bo są motywy, a jak podejdę królem, no to on już wyrobi sobie nawet takiego wolniaka i ja mam tutaj bardzo duże Kłopoty, tak mi się wydawało podczas partii. <clears throat> Dlatego, dlatego też yy, tu postanowiłem zagrać praktycznie. Wybiłem, rywal wybił, bicie, bicie i policzyłem, że mogę na spokojnie, yy, co ja mogę zrobić tutaj? Mogę podejść królem. Dlaczego? Bo na taki ruch mam pchnięcie, na to mam pchnięcie i tu powinna być ok pozycja na coś takiego, na bicie tak samo, nawet moja lepsza chyba, no bo na bicie mam lepszą strukturę, nie? Po prostu. A jeżeli podejdzie tutaj, no to mam tutaj, nie? I jest spoko. No i w sumie podobnie poszło w partii. Hop, ja obroniłem piona. Pchnięć się nie boję, no bo po prostu wybiję i jest ok. Rywal podszedł i ja zagrałem królem i teraz nie wiem, czy dokładnie tak poszło, jak, jak było w partii, bo niestety gdzieś mi zaginął zapis właśnie z tej rozgrywki, ale opowiem wam, moi drodzy, o sensie jakby tej końcówki. Rywal musi odchodzić wieżą i tak w partii poszło, z tego co właśnie kojarzę. Ja się cofnąłem wieżą, mówię, dobra, ja chcę tutaj zabezpieczyć króla i mieć wieżę z tyłu, żeby mogła wspierać marsz piona. Król podszedł, wieża stanęła z tyłu faktycznie i ten król podchodzi. No i tak podczas partii nie wyglądało to aż tak superowo. Ja chyba zagrałem coś, na, coś w ten deseń, żeby tę wieżę wyganiać. Rywal się cofnął, żeby blokować. No ja podchodzę królem, tak? Ale, ale, ale mm, rywal się cofa tym królem. No i on tym królem chciał tutaj stać, żeby w razie czego móc nim iść do defensywy. Yy, I no mówię, nie wiem, czy to było identycznie tak samo, w każdym razie chodziło o coś takiego, że on tym królem był na G siedem. Ja sobie podszedłem, no i jakieś takie, takie mijanki i finalnie ja pchnąłem yy, D pięć, bo mówię, cały czas na bicie jest ok, szachów się jakiś tam nie boję, ale rywal przepchnął. I to już było, był pewien yy, jakby plus dla mnie, no bo jeżeli ja tym królem wejdę na F pięć, no to będzie genialnie, ja po prostu zbiję tego piona tego i wygram partię, nie? Ja pchnąłem D sześć, rywal podchodzi, jedyny praktycznie ruch, żeby bronić się przed gwiazdami, dopchnąłem, hop i mówię, dobra, teraz jego król jest uziemiony, coś mogę tutaj próbować i może trzeba było tutaj grać coś typu F trzy, hop, G cztery, hop i tutaj przechodzić tym królem. Jest to opcja, ale cóż, ym, ja to chyba coś takiego zagrałem i teraz wieżą na, na, yy, na D sześć, coś takiego, coś takiego stanęło w partii, że rywal mógł to chyba wybić yy, wieżą, no jakoś tak poszło, że szach. A i na pewno ja nie mogłem, bo chciałem iść na coś takiego, hop, hop, hop i właśnie, i chciałem tu podchodzić królem, ale ja tak policzyłem, mówię, ja, ten beznadziejny pionek robi mu całą po prostu gierkę, bo jest mat, bo jest mat po prostu, yy, bo jest mat po prostu. Nie mam gdzie się ruszać i tak, tak mogłaby się partia skończyć, jakbym się podpalił, że o, idę dalej, nie wiem, on y, idzie po piona i ja wybijam i wygrywam, tak?
Ale nawet w tej końcówce widocznie nie wygrywam. No i finalnie coś podobnego w partii miało iść. Dobra, ja finalnie zdecydowałem, że ok, skasuję tego piona, rywal ma tego, ale coś będziemy próbować. I ja zagrałem w ten sposób, tylko tu jest niestety szachowanko. Trzeba było z perspektywy czasu pewnie zagrać taki ruch, żeby tutaj mieć zawsze odejścia dla, dla króla. A rywal mnie tutaj wyczekał, mówię, dobra, któregoś z tych pionów zdobędę, no ale nie zdobędę. Bo gdyby on, nie wiem, podchodził królem, no to faktycznie zdobywam, jest spoko. Ale y, on nie musi, może po prostu szachować wieżą. I tak poszło w partii i niestety za kilka ruchów partia zakończyła się y, powtórzeniem y, pozycji. Mo- myślałem, czy nie warto jeszcze iść na coś takiego, ale to jest ryzykowne. Bicie i że ja mogę zagrać na przykład tak i na to... No ale to nadal, to nadal nic nie ma, tak? I na to, że właśnie na bicie mam szach i na odejście bronię sobie tego piona. O, coś takiego. No ale to są po dwa piony cały czas i tak naprawdę jeszcze on ma aktywniejszego chyba, no wyżej ustawione te piony, więc to równie dobrze może być nawet gorsza poza. No dlatego spojrzałem, ja miałem w tym momencie jedenaście minut na zegarze, rywal około czterdzieści pięć pięćdziesiąt. No i postanowiłem, że dobrze, niech będzie ten remis. Zakończę z lekkim plusikiem, ale nadal z plusikiem i będzie dobrze. I zobaczmy, moi drodzy, pokażę Wam jeszcze to, co zawsze y, lubię. Najpierw OK. Zobaczmy sobie dokładność, jak, jak gra junior z rankingiem tysiąc sześćset siedem. Zobaczmy sobie, hops. No, właśnie tak gra taki juniorek. Yy, kolorem czarnym dziewięćdziesiąt trzy przecinek osiem procent dokładności, ja dziewięćdziesiąt trzy przecinek cztery procent. Yy, największą przewagę miałem mni-, yy, chyba gdzieś tutaj. I tu faktycznie trzeba było się zdecydować na inny plan, ko-, cofnąć się gońcem, yy, hop, hop i tutaj stwarzać dużą presję po tej przekątnej. No ale poszedłem na taką pozę, która też jest ok i w ogóle liczyłem, że na coś takiego odejście, tu mam chyba nawet taki ruch. Gdzieś tutaj, może nie w tym momencie, ale za chwilę chyba. Yy, hop, hop, hop. Tutaj też trzeba było, zamiast tego gońca tu, to na D trzy, na D trzy gościa i na coś takiego po prostu się odsuwam, ustawiam maczugę i mogą być problemy z tym skoczkiem, który może być przeciążony, tak? Na jakieś przykładowe, no nie wiem, taki ruch, taki ruch i jeżeli rywal by się zagapił, no to ja po prostu mogę wybić, bo na bicie jest wjazd i tutaj coś się może dziać. A może się równie dobrze nie dziać, jak mówi silnik. No właśnie. Eee, dobra, już wam... Aha, sorry, bo ja tam wam pokazuję. Ha. Dobra. Eee, hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Eee, mhm. Tak, żeby było widać. Okej.
No, w każdym razie, że jakieś takie motywy z przeciążeniem tego skoczka i no. No ale nawet w tej pozycji, nie? Na taki ruch miałem nawet taki ruch i widziałem go, bo oczywiście bić nie można, bo hetman, ale jest chyba coś takiego. Nie, tu nie ma, bo jest taki właśnie ruch. No i mówię, dobra, może nawet takie bicie, ale później liczyłem jakiś taki ruch. Na bicia to już mam słabe te piony, to już taki ruch i, ja, i to jest słabe, więc tu wisi, tam wisi, może wisieć, więc yy, zagrałem trochę na minimalizację ryzyka. No i partii się nie udało wygrać, ale też się jej finalnie nie przegrało i no i cóż, yy, właśnie, pokażę wam tylko jeszcze mojego przeciwnika. Yy, Szymon, yy, rozmawiałem z nim chwilę po partii, bardzo fajnie, yy, bardzo sympatyczny yy, chłopaczek. No i zobaczmy, ranking tysiąc sześćset siedem, ale na tym turnieju zarabia pięćdziesiąt oczek. Yy, punktów tyle samo co ja i teraz tak, w pierwszej rundzie przegrał z, przegrał czarnymi z tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Totalnie ok. W drugiej partii wygrał z zawodnikiem z czwartą kategorią, bez rankingu, FIDE, yy, którego ja też ograłem w pierwszej. Yy, ok, białymi, wiadomo, to normalny rezultat. Yy, później jednak w trzeciej rundzie tysiąc osiemset czterdzieści dwa pokonany kolorem czarnym. No właśnie. I później w czwartej, w trzeciej rundzie, a w czwartej rundzie tysiąc dziewięćset jedenaście elegancko wyremisowany białym. No i cóż, i w ostatniej partii dostaję właśnie mnie. No i, no i co? No i moim zadaniem jest przede wszystkim grać solidnie. Jak coś się uda, to, to przebijać, a jak nie, no to też za dużo nie ryzykować. Rating performance tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem. Gdyby, śmieszne jest to, że gdyby każdy z nas, albo ja, albo Szymon wygrał, no to mielibyśmy dwójkę z plusem. A, a że no finalnie padł remis, no to każdy miał oczywiście tego plusa nie dostał. No ale widzimy, że tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem rating performance, no to zawodnik zdecydowanie nie grający na siłę gry tysiąc sześćset siedem. A ja wygrywając z nim dostaję tak jak zawodnika tysiąc sześćset siedem, a przegrywając z nim tracę po prostu łubu-dubu mega dużo. I nawet, ta, nawet to, że miałem przed ostatnią partią chyba około plus piętnaście oczek bym zarabiał, a po ostatniej partii, zobaczmy sobie, po ostatniej partii zarabiam skromne sześć oczek, czyli remis z tym zawodnikiem, który w sumie miał rating performance na tym turnieju wyższy ode mnie, to remis z tym zawodnikiem sprawił, że straciłem dziewięć oczek. Rozumiecie? dziewięć oczek. Yy, bo zarabiałbym piętnaście, a tak to zarabiam sześć. Czyli w sumie zremisowałem z kimś, kto ma nawet chyba delikatnie siłę gry lepszą ode mnie i straciłem dziewięć oczek.
No, takie, takie są właśnie szachy klasyczne i to jest y, trochę demotywujące, mm, troszeczkę dziwne. Myślę, że powinno to zmierzać, tak jak kiedyś właśnie słyszałem, do tego, żeby jednak y, ten ranking był aktualizowany co partię, tak jak jest w internecie. Jeżeli ja gram w internecie z na przykład, nie wiem, z kimś, kto gra na początku września, załóżmy, y, no to on może mieć na początku września tysiąc właśnie sześćset, a jak będzie dobrze grał, to na, na, tam w połowie czy na końcu września może mieć tysiąc dziewięćset. I ja za niego dostaję zupełnie inne punkty, tak? No bo to się aktualizuje na bieżąco, bo po prostu ktoś gra lepiej niż ma ranking, tak? Ym, niż miał ranking tam na początku września. A tutaj jest jakiś przestarzały ranking, który w ogóle nic nie oddaje, ten tysiąc sześćset siedem nic nie oddaje. Muszę się mega napocić, yy, ziomek gra prawie na dziewięćdziesiąt cztery procent dokładności, yy, mając pięćdziesiąt minut na zegarze i okej, przebijaj go sobie yy, gdzieś tam, jak się pomylisz, to wychodzisz z piętnastu oczek na plus, na minusa w ogóle. Dziwne, dziwne są te szachy, moi drodzy, no ale przynajmniej ja zawsze to traktuję jak takie troszkę warsztaty, yy, że się uczę, dużo mam czasu na analizę pozycji, żeby to wszystko sobie przemyśleć i takie, takie różne ciekawe wnioski yy, wysnuć. No ale mimo wszystko się cieszę, zawsze to jest mi-, minimalny, ale zysk rankingowy. Miejsce siedemnaste zająłem, już wam pokażę, a numer startowy miałem dwudziesty drugi, także zdecydowanie jak najbardziej to można zaliczyć na plus. I cóż jeszcze? Cóż jeszcze wam powiem, że mhm, tutaj możemy zobaczyć jeszcze na wyniki ogólnie całego turnieju i zobaczcie, jaki ewenement. Drugie miejsce w turnieju zajął zawodnik z rankingiem tysiąc sześćset dwadzieścia osiem. cztery i pół z pięciu punktów. Zobaczmy jeszcze na gościa. Yy, Wygrał, wygrał, wygrał z dwa tysiące osiemnaście, wygrał z, znaczy remis z dwa tysiące sto i wygrał z tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Czyli te rankingi są totalnie, no, bardzo, bardzo dziwne i czasem krzywdzące, no ale takie są, widzimy, szachy. No i w sumie w czubie raczej zawodnicy tysiąc dziewięćset plus, oprócz tego ewenementu. I tutaj ja zajmuję miejsce właśnie siedemnaste, gdzie no też w moim otoczeniu są często, nawet pode, pode mną jest gracz, który ma tam ranking nawet niższy, znaczy wyższy, nie? Czy tam tysiąc osiemset, czy jakiś tam tutaj, czy tutaj, no to, to po prostu yy, są różni zawodnicy, którym się na przykład turniej nie układa, no i kończy taki zawodnik na przykład dwa sto z, też z minusem yy, oczek. No ale z turnieju jestem zadowolony, myślę, że się sporo nauczyłem i właśnie jakiś minimalny zysk rankingowy jest. Jak się podobało, proszę łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.